Mm, nagrywa się? Nagrywa się. Cześć, dzień dobry wieczór, w zależności od dnia. Mm, parę dni temu a, koleżanka z grupy zadała mi, nie, zadała nam pytanie. Um, co was motywuje do tego, że wam się chce? Co motywuje do działania? I tak mnie to zastrzeliło. No, bo to jest ciekawe, co mnie motywuje? I mówię, zastrzeliłaś mnie, wiesz co, muszę o tym pomyśleć, bo to jest ciekawe. I tak mi się przez parę dni klarowało ten temat. I mówię, kurczę, chyba nawet nagram na grupy film o tym, znaczy jako odpowiedź, film jako odpowiedź. I ona, a ona mówi, wiesz co, to nagraj to może na YouTube i po prostu puść, może się komuś przyda. I mówię, hmm, to jest myśl. No to co nas motywuje, ludzie? Co mnie motywuje? Um, myślałam nad tym, zrobiłam sobie taki przegląd historii e, mojej motywacji do działania um, przez lata i um, muszę powiedzieć, że no, interesujące to było. Mm, zorientowałam się, że to, co mnie motywowało przez wiele lat najpierw, przez czas szkoły, później pierwsze lata po szkole i tak dalej, wiecie, cała młodość. Co mnie motywowało? Um, obowiązek, strach, poczucie wstydu, bo w razie czego co ludzie powiedzą, albo że trzeba się wstydzić, jak się czegoś nie zrobi. Poczucie winy. Hmm, co jeszcze? No, to chyba te generalnie. Czyli moja motywacja generalnie to była strach, pochodna strachu. Bardzo to wypalało. I chyba wydaje mi się, że każdego by wypaliło. Um, można ludzi zmotywować um, lękiem, wzbudzeniem lęku, wzbudzeniem poczucia winy, poczucia obowiązku. E, Jako wartościami uznawanymi społecznie po prostu, no. Bo tak z pokolenia na pokolenie było, tak się dzieci motywowało. A, ale ta motywacja odbiera całą radość, całą sprawczość. Odbiera siły do działania. Wbrew pozorom. W końcu odbiera. Potem jak ostatnie lata, jak zaczął się proces terapii, jeszcze ogromne zmiany w życiu, um, wszystko się wywróciło do góry nogami. Jeszcze um, miałam proces i ciągle jeszcze kończę ten proces, ale zaczął mi się um, odchodzenia ze zboru Świadków Jehowy, to zaczął mnie motywować wkurw, gniew generalnie. To już dawało więcej energii do działania. Znaczy, wcześniej przez lata też zdarzało mi się, że mnie motywował gniew, ale um, do pewnego momentu, a później można było mnie łatwo wbić w poczucie winy albo nastraszyć. E, natomiast kiedy przyszedł ten wkurw, to dawało mi to wielką energię i już nie dawałam się tak nastraszyć. Już, um, już przestało się dla mnie tak liczyć, co ludzie powiedzą. Um, jest to motywacja, gniew jest motywacją, która daje znacznie więcej energii do działania, ale dlaczego ale mówię? Dlatego, że nie jest to, jak dla mnie, najlepsza motywacja z możliwych. Ile można lecieć na wkurwie, żeby być taką anty, żeby non-stop patrzeć, gdzie ten przeciwnik, tak podświadomie, żeby non-stop udowadniać, ja wam tu pokażę, żeby non-stop być na nie. A to daje motywacji, to daje energii, ale też się w końcu człowiek wypali. Pytanie, czy to daje prawdziwą radość, czy jakąś taką satysfakcję, czy to daje poczucie spełnienia.
Bo się jest w trybie walki cały czas, więc e, nie wiem, czy na dłuższą metę chyba jest trudno się czymkolwiek nacieszyć, jest trudno nacieszyć się efektami, całym procesem um, budowania czegoś, procesem tworzenia. Chce się, żeby coś udowodnić sobie czy światu. Natomiast ostatnio, kiedy zaczął w końcu przechodzić ten gniew, czyli cały wypłynął, znaczy cały, ta wielka masa gniewu, jak to wyszło, jeszcze przy okazji relacje rodzinne, dużo konfrontacji, jak to zaczęło przechodzić, przepływać i nastał większy spokój, nastała większa cisza, to zaczęło się skupienie raczej na wnętrzu, raczej na akceptacji siebie. I zaczęło być to, jak teraz patrzę właśnie pod tym kątem motywacji, co mnie motywuje, co mi daje siłę do działania, to się stało moją siłą do działania i moją motywacją. Akceptacja siebie i ten cały proces, ten cały rozwój, który przechodzę. Albo nawet samo to, że um, teraz podczas tej kwarantanny i tego lockdown um, ja mieszkam sama, totalnie sama, więc podczas tego lockdown ja siedzę w domu i nawet jak teraz dzisiaj dzień wolny, czy ja coś robię, czy ja coś nie robię, czy ja jestem zmęczona, czy leniwa, czy mi się coś chce robić, ja się czuję wygodnie ze sobą. Ja się czuję zadowolona ze sobą, zadowolona z siebie. Wreszcie. Po prostu jest mi wygodnie przebywać ze samą sobą. I to jest taki komfort, który daje motywację później, żeby iść właśnie w tym kierunku rozwoju siebie, po prostu pokochania siebie, zaakceptowania, pokochania siebie. I przypomniały mi się też słowa um, Louise Hay, która um, na pewno wiele osób kojarzy. Ona jest ikoną e, afirmacji. Wprowadziła te całe pozytywne afirmacje. Um, pracowała nad tym przez wiele lat. I ona w jednym z wykładów takich publicznych powiedziała, że właśnie takie pozytywne podejście do siebie afirm, afirmuje, takie <laughs> pozytywne podejście do siebie e, mobilizuje e, do działania w pozytywny sposób. Powiedziała, że znacznie lepiej a, pracować nad sobą, czy nad czymkolwiek, czy na, nad zmianami, czy cokolwiek robić, to nie muszą być jakieś zmiany, czy coś, tylko po prostu normalnie żyć codziennością znacznie lepiej, kiedy się wychodzi z takiego założenia jestem okej. To znaczy, nie wszystko, co robimy, jest okej. A nie zawsze. Ale chodzi na, o to, że wewnętrznie, w głębi, głębi, w samym podłożu naszego jestestwa, każdy z nas jest okej. I jak się wychodzi z tego założenia, to nawet później jakaś praca nad sobą, nawet jak ktoś jest na dnie, ale jak w tym, na tym dnie zaczyna pracę nad sobą od mm, pracy nad podejściem do siebie, że pracuje nad mm, przetransformowaniem tego głosu wewnętrznego, żeby mu mówił wewnątrz: jestem okej, jesteś okej, to wtedy od razu jest chęć do działania, jest chęć do zmian, bo um, jest to znacznie lepsza motywacja.
Motywacja z lęku, motywacja poczuciem winy, motywacja poczuciem obowiązku i tak dalej, nie zakłada tego, że ty się czujesz okej. Po prostu zakłada, że mm, negatywne emocje czy strach zmotywują cię na tyle, żeby działać, nawet jak nie chcesz. A podejście jestem okej i działanie z tego poziomu, jakby ten punkt wyjścia sprawia, że człowiek ma energię do działania, że przede wszystkim wierzy w to, że zmiany, których dokona, będą pozytywne, bo jest okej. Nie jest jakiś popsuty wewnątrz, że cokolwiek zrobi, to, to będzie na nic, bo przecież jest do niczego. Negatywne emocje sabotują wewnętrznie e, wszelką motywację do działania. Właśnie one blokują to, że się chce i, i po prostu człowiek nie umie ruszyć z miejsca. E, Gniew jako motywacja i taki wkurw i bycie anty, próba udowodnienia czegoś, też nie jest pozytywna. Też nie, to znaczy, też nie zakłada tego pozytywnego podejścia do siebie. Też nie zakłada tego jestem okej, tylko zakłada jestem tak silny, że kurwa, ja wam pokażę. Mnie już walka też nie motywuje. Przeszłam i ten etap. Natomiast jak się czuję ze sobą okej i czuję się po prostu wygodnie w swoim towarzystwie, to czy ja jestem tak jak dzisiaj, zmęczona i dzień wolny mam i śpię praktycznie ten cały dzień. Tylko tyle, że sobie fajne ugotowałam ramen i zjadłam smacznie i tak dalej, ale nawet to mnie cieszy. Więc czy ja mam okresy nieaktywności, czy ja mam okresy aktywne?
Um, w obu sytuacjach czuję się ze sobą dobrze. Czuję się, że jestem wartościowa. I to samo w sobie jest motywacją. Nawet do tego, żeby o sobie myśleć pogodnie. Żeby myśleć jako o osobie, o jednostce wartościowej. I to motywuje. To daje energii do życia, nawet jak tymczasowo się takiej energii nie ma, ale, mm, ale to jest tym, tymczasowo, powiedzmy, dzień, dwa, to człowiek jest zmęczony, a potem... Mm, ale nie ma podejścia takiego, że a, ja jestem i tak do niczego. Cokolwiek się zabiorę, to i tak mi nie wyjdzie, bo jakiś jestem wewnętrznie do niczego. Um, więc wydaje mi się, że obecny czas bardzo jest nacisk, coraz większy jest nacisk na to w świadomości społecznej, zaczyna się to zmieniać. Jest nacisk na to, żeby zmieniać, um, zmieniać to, co nas motywuje. To znaczy uczucia, które nas motywują, żeby po prostu całą kulturę motywowania od dziecka zmieniać. Całą tą mentalność, żeby już nie bazować na zawstydzaniu, na wzbudzaniu poczucia winy, poczucia obowiązku, czy lęku, um, czy strachu przed autorytetami, tylko raczej do tej pracy z wnętrzem, żeby to stąd się chciało, dlatego że człowiek czuje się ze sobą okej. I startując z tego poziomu, jego zmiany będą tak czy inaczej pozytywne. Bo nawet jeżeli ponosi porażkę, to taki człowiek nie myśli, że ja już jestem do niczego. No właśnie, no tak jak myślałem, jestem do niczego. Tylko myśli, to mi się nie udało, ale to nie znaczy, że ja jestem beznadziejny. Ja wciąż jestem okej.
Więc poczucie własnej wartości i poczucie komfortu bycia samej ze sobą jest obecnie moją największą motywacją do po prostu do bycia, do życia i do tego, że mi się chce. I tak bym to ujęła. Dziękuję.